Czasem, a może nawet i często, jest tak, że człowiek zupełnie inaczej wygląda przed kamerą, a zupełnie inaczej prywatnie. O, na przykład ja. Przed kamerą wyglądam tak, a prywatnie tak. Czy ta prawidłowość dotyczy także aktorów serialu Miłość i przeznaczenie, który właśnie podbija polską telewizję? Sprawdźmy. Jedną z głównych ról w tym tureckim tasiemcu odgrywa Demet Özdemir. Gwiazda wciela się w Zeynep, pochodzącą z biednej rodziny młodą dziewczynę, którą wychowali bogacze. Prawie trzydziestoletnia Demet jest aktorką, tancerką i modelką. To jedna z najlepiej zarabiających gwiazd ekranu w Turcji. Za jeden odcinek inkasuje równowartość prawie trzydziestu tysięcy złotych, a miesięcznie zarabia niemal sto dwadzieścia tysięcy zeta. Jej konto na Insta śledzi czternaście i pół miliona ludzi.
Sto, dwieście, trzysta.
Życie prywatne Demet jest obiektem gorących plotek w tureckim showbizie. Na planie Wymarzonej Miłości gwiazda poznała Cana Yamana, z którym miała nawet planować ślub. Para rozstała się, a Demet poznała innego faceta, z którym też niedawno zerwała. Teraz fani mają nadzieję na powrót do Cana. W przybraną matkę Zeynep, Sakinę, wciela się Senan Kana. To aktorka głównie serialowa i teatralna. W Turcji nie zdobyła dotąd może statusu mega gwiazdy, ale od kilkunastu lat prowadzi szczęśliwe życie rodzinne u boku męża, który też jest aktorem. Senan ma kilkuletniego synka, a w wolnych chwilach kocha nurkować. Przybranego ojca głównej bohaterki gra Nail Kirmizigul. Z zawodu aktor, z pasji rysownik. Spójrzcie tylko, co potrafi wyczarować ołówkiem lub węglem. A do tego naprawdę nieźle gra w bilarda. No, ma facet talent w rękach. Serialowy Faruk to ukochany Zeynep. Wciela się w niego Engin Hepileri. To nie tylko aktor, ale także reżyser i prezenter telewizyjny. Prywatnie ma żonę oraz trzyletniego synka. I jest w nich totalnie zakochany. No i jeszcze psa ma, Dobermana. Poza ukochanym Zeynep ma także tak zwanego męża z rozsądku. To Mehdi, którego gra Ibrahim Çelikkol. Ten pan ma sporo zainteresowań. Oprócz grania w serialach i filmach Ibrahim może pochwalić się karierą modela i sportową przeszłością. Grał w tureckiej kadrze narodowej w koszykówkę poniżej dwudziestu lat. Jest też kochającym tatą i mężem. Jak podobają Wam się gwiazdy serialu Miłość i przeznaczenie w prywatnej odsłonie? Pooglądane to zmywam makijaż i idę pobujać się. Po dzielni.